Wracamy po krótkiej przerwie.
Załatwię to. Zrozumiałem.
No i co teraz mamy do zrobienia?
W porządku.
Całe doki Targos są pełne goblinów. I oto tych szóstka bohaterów ma się tych goblinów jako tako wyzbyć.
Gotów. Zrozumiałem. Zrozumiałem.
W międzyczasie poszperałem trochę w opcjach. Yy, powłączałem sobie trochę autopauzy. Hmm, ale zapomniałem dalej włączyć wyświetlanie expo.
Zgoda.
Dobra, mniejsza o to. Tutaj właśnie jeden z przykładów z goblinów. Zajmiemy się nim szybko.
Zgoda. Jestem zroz... Zgoda.
Padają od jednego, dwóch ciosów. I tu jest cały magazyn, o którym wcześniej była mowa.
Zrozumiałem. Zrozumiałem.
No, łatwizna, goblizna.
Drzwi możemy albo sforsować, albo otworzyć łotrzykiem.
Załatwię to.
Mała różnica. Magdar Szenel to ten cały komendant portu. Na Daulona, oma, Daulona omal nie padłem z przerażenia. Jesteście jedną z tych band najemników wynajętych przez lorda Ul, Ulbe, Ulbreka. Tak, właśnie wypłynęliśmy, wpłynęliśmy do portu na wrednej jędzy. Co się stało? Nazywam się Magdar Szenel. Jestem komendantem portu. Kiedy zobaczyłem gobliny łupiące miasto, ukryłem się w tym magazynie i zabarykadowałem drzwi. Jakieś wieści od straży Targos? Przy dokach wpadliśmy na trzech strażników. Jeden z nich był martwy, drugi Rejk zaliczył w ramię cios goblińskim toporem. Prosił, abym cię odnalazł, zapytał, czy masz na zbyciu jakiś eliksir uzdrawiający. Rejk pewnie ma mnie za bogacza. Chyba że zamierza, um, zamierza dać wam do dyspozycji wszystkie zapasy Targos, wówczas miałbym się czym dzielić. Zdaje się, że ostatnio z Bryn Shander przypłynęły jakieś mikstury lecznicze. Znajdziecie je w jednej z tych skrzyń. Ponieważ nie mam za sobą moich rejestrów, nie wiem, której konkretnie. Czy mikstury mogą znajdować się w jednej z tych beczek? Być może, ale wątpię. W większości beczek znajdziecie broń przysłaną z Luskan. Może możecie więc je rozbić i porządnie się dozbroić. Najlepiej jak po prostu sprawdzicie wszystkie beczki i skrzynie. Jak znajdziecie coś przydatnego, to rozłupania paru goblińskich zakutych łbów, to nie krępujcie się, bierzcie co chcecie. Ten magazyn jest olbrzymi, przeszukanie go zajmie zbyt dużo czasu. Bierzcie się do roboty, z tego co słyszę, Rake nie czuje się najlepiej, więc im szybciej znajdziecie ten ładunek, tym lepiej. Zatem możemy rozłupać te beczki? Bez obawy, nie zrobicie im przykrości. Pomyślcie, że zarzynacie goblina i zaraz będzie po wszystkim. Do kogo należy ten ładunek? No cóż, cały ten towar odpowiedzialna jest komanda Gallowaya, ale bez obawy, sytuacja jest wyjątkowa. Weź, weźcie, co tam wam się przyda, a szczegółami zajmiemy się potem. Spłacimy im się, kiedy już wygnamy gobliny z miasta. Jeśli, jeśli przeżyjemy, możecie być pewni, że ta ognistowłosa małpa Deirdre Galloway nie puści nam tego z płazem. Teraz jednak Targos jest w niebezpieczeństwie, a i Lord Ulbrek stanie po naszej stronie. Czy skrzynia z miksturami jest zamknięta? Tak, będziecie musieli rozbić skrzynię, chyba że potraficie sprytnie zająć się zamkiem. Kto ma klucz? Bla, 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 bla.
Yy, tak, tak, no to zaczynamy przeszukiwać magazyn. Niech i Tymeron Tomora wam błogosławi i mam nadzieję, że w parę powiecie Rejgowi. Ja spróbuję ostrzec mieszkańców miasta przed niebezpieczeństwem, bywaj.
Zrozumiałem.
No i jak widzimy, jest magazyn, sporo w nim różnych beczek.
Zgoda. Zrobię. Zrozumiałem.
Natychmiast. Naprzód.
Zrobi się.
Bierzmy się do przeszukiwania.
W porządku. To łatwe.
To dla mnie pe... Oczywiście, oczywiście.
W międzyczasie wpada tutaj parę goblinów.
Jakieś zrobione. Ten jest mój.
Nasi wojownicy się nimi zajmą.
Zgoda.
Potrzebujesz mnie?
Zwycięstwu.
Chyba.
To wszystko, na co cię stać?
Kusza dla łotrzyka przyda się.
Załatwię to.
No, myślę, że mogę wykonać twą brudną robotę.
No i sprzątnij tego goblina.
W porządku.
Już się robi. Słucham.
Proste.
Nasz paladyn zalicza parę ciosów. Przeżyje. Tylko goblin.
Dobrze. Naprzód.
To nie będzie trudne.
No i bierzemy się na serio do przeszukiwania magazynu.
Na nic płaczę, na nic jęki.
Już się robi.
Zaraz zginiesz.
Załatwię to.
Przyciskiem Alt podświetlamy wszystkie y, pojemniki.
Zgoda.
To jest bardzo przydatne.
Załatwię to.
Gra czasami ukrywa przed nami niektóre rzeczy, czy jak za chwilę zobaczymy.
Naprzód. Natychmiast. Dobrze.
Eee, skóra, zakładaj.
Naprzód.
Zobaczę, co da się zrobić.
Zrobi się.
W porządku.
Łatwizna, goblizna. Teraz patrzcie.
To nie będzie trudne.
Ława przyda się dla kapłana.
To nie będzie trudne. Świetnie.
To wszystko?
Chyba.
Już się robi. Załatwione.
Chwila, czy te beczki przeszukaliśmy już? Nie. Bierzemy wszystko.
Załatwione. Już się robi.
No. No.
Już się zrozumiałem.
Dobrze.
To łatwe. W porządku. Dobrze.
Już się robi. Już się robi.
Zamieniam się w załatwione.
Naty... Oczywiście.
Nie będzie z tym problemu.
Dobrze.
Nie będzie z tym proste. Proste.
Łotrzyk zbiera wszystko, ponieważ on potrafi otwierać zamki.
Dobrze.
Niektóre skrzynie są pozamykane.
Zobaczę, co da się zrobić. Proste.
No chyba już nam tych skórzanych zbroi wystarczy.
Zobaczę, co da się zrobić. To łatwe.
Wezmę jeszcze jedną na O.
To łatwe.
I właśnie to, o czym mówiłem.
Zobaczę, co da się zrobić.
No, w normalny sposób taką małą cegiełkę to nie...
To wszystko?
No po prostu jakby się domyślić, że taka mała cegiełka akurat ta będzie zbiornikiem jakimś.
Proste.
I właśnie po to przydaje nam się przecież skarb.
W porządku. To łatwe. Dobrze, dobrze.
Zbieramy wszystko, oddzielimy się teraz z tym jakoś.
Chyba.
Załatwione. Zrobione.
Nie będzie z tym problemu. To łatwe. To łatwe. To łatwe.
Mikstury, o które nas prosi, proszono.
Tak. Zrobione.
Dobra, drużyna, zbieramy się. Zobaczmy, co tu mamy. Bełty dla łotrzyka. Tak. Topór dla ciebie, ty załóż tą zbroję. Tarcza przyda się paladynowi. Na razie Bart założy tą zbroję. Też mu się przyda. Maczuga dla kapłana, sztylet dla łotrzyka. To można wyrzucić. Butelka wina. Na etykiecie tej butelki wina napisano Marsem Blush, doskonały rocznik. I wspomniano, że jest to owocowa mieszanka doprawiona korzeniami o aromacie rosy pokrywającej płatki kwiatów. Winiarnie w Ma Marsember są znane z uprawy winogron zawdzięczających swą sławę i jakość morskiemu powiewowi morza spadających gwiazd. No, jeszcze trochę broni. Mm, zobaczmy. To się tobie przyda. To możesz wyrzucić. Hmm. W sumie włócznia jest bardziej efektywna niż krótki miecz, ale zostawmy na razie tak.
Zrobione.
Szybki zapis. I wracam za chwilę.